Rola przypadnie panu w tym najbliższym meczu?
No, w ostatnim meczu będę chyba krył Dietera Müllera, zawodnika groźnego, prawda.
Co o nim pan wie?
No, jest bardzo groźnym, wysokim zawodnikiem, dobrze gra głową. Będę wszystko robił, żeby go jakoś tam, prawda, pokryć.
Chciałby pan obejrzeć może bramki, które strzelił dla reprezentacji w swoim debiucie w Jugosławii na Mistrzostwach Europy?
Tak, ja oglądałem właśnie ten mecz z Jugosławii i widziałem te bramki. Da. Dobrze wykorzystał sytuację, którą miał.
Może w takim razie popatrzmy na te bramki Müllera z Jugosławii.
Tak, proszę, bardzo dobrze.
Widział pan 4 bramki zdobyte przez Müllera w meczach z Czechosłowacją, jedna i z Jugosławią 3.
Tak, widziałem te bramki, prawda. Jest zawodnikiem agresywnym. Idzie do piłki. No, jest przy tym wysokim, dobrze zbudowanym zawodnikiem, szybki.
Jak go pan będzie krył? Jaka recepta na niego?
Receptą na niego chyba będzie to, że będę go atakował przed przyjęciem piłki. Nie pozwoli mu dochodzić do piłki, prawda, żeby mógł zagrywać, bo jeśli już będzie przy piłce, to jest groźny, prawda? Potrafi wykorzystać wszystkie sytuacje. Tak jak w Jugosławii.
Nie czuje pan tremy?
Nie, ostatnio na boiskach, prawda, kryłem wczoraj Grzesia Laty. Prawda, w pozostałych meczach też kryję. No to mi się wydaje, że będzie ciężko, ale postaram się zrobić wszystko, żeby było dobrze.